Koniec wybierzemy się do Trójmiasta. Oczywiście trochę się zabawić. W dzisiejszym odcinku znów spotykamy się na sali treningowej. Tym razem zainteresowaliśmy się kolejną niezwykle skuteczną, choć nadal mało znaną sztuką walki wietnamskim Viet Vo Dao.
Viet Vo Dao pochodzi z Wietnamu, jest narodową sztuką walki, tak jak powiedzmy sobie judo dotyczy Japonii, kung fu, Chin. Jeśli chodzi o Polskę, trafiła dokładnie 25 lat temu, także niedługo będziemy wchodzili okrągłą rocznicę 25-lecia Viet Vo Dao. Nazwa Viet Vo Dao odnosi się do Wietnamu jako takiego, dlatego że Viet oznacza naród, kraj. Vo to jest sztuka walki w wolnym przekładzie, Dao drogę. Czyli w wolnym przekładzie to jest droga wietnamskiej sztuki walki.
Zaskoczyła nas skuteczność technik przywołująca na myśl popularne obecnie mieszane sztuki walki czy systemy bojowe.
Symbolem Viet Vo Dao jest bambus. Właśnie to jest, te logo jest whaftowane na moim wofuk, czyli kimonie. Okrąg oznacza wszechświat, kwadrat oznacza ziemię. Bambus jest takim symbolem Wietnamczyków, co oznacza stałość, bezinteresowność, gibkość, <laughs> tak to można określić. Nasze credo, być silny znaczy być pożytecznym. Ukłon, który składamy przy wejściu na salę, oznacza nieagresywność, czyli lew, stalowa ręka na łagodnym sercu. Viet Vo Dao jest systemem nowoczesnym, powstał w latach 38-45, stworzył go wielki mistrz Nguyen Loc. Na bazie tradycyjnych wietnamskich sztuk walki, czyli Vo Ko Tuyen, na bazie Vo Tuot, czyli tradycyjnych zapasów wietnamskich. I dotychczas istnieje ten taki ścisły podział. Są to techniki, no można powiedzieć tak stricte kickbokserskie, czyli uderzenia, ciosy, kopnięcia. Dalej są techniki zapaśnicze, cała gama tych technik, takie jak występują w zapasach czy w judo. I również są techniki z broniami tradycyjnymi. Jest 18 broni tradycyjnych, z tym, że oczywiście adept sztuki walki wybiera kilka, nie jest w stanie poznać wszystkich równocześnie. I najczęściej są to nóż, maczeta, miecz, długi kij. To są najbardziej popularne bronie, które są ćwiczone w Viet Vo Dao. Oprócz jeszcze jest odpowiednik nunchaku, czyli longjian i tak dalej. Na początku ideą Viet Vo Dao było wyszkolenie, szybkie wyszkolenie bojowników. Nie tylko, powiedzmy sobie, w walce wręcz, ale w posługiwaniu się białą bronią i bronią w ogóle. Z czasem stało to się systemem edukacyjnym, stał się sztuką walki o podbudowie filozoficznej. Także w latach 60. w Wietnamie około 2 milionów ludzi ćwiczyło Viet Vo Dao po programem obowiązującym w szkołach średnich, w szkołach wojskowych, w szkołach policyjnych. Z tym, że oczywiście w każdym z tych systemie czegoś innego nauczano. Na przykład jeśli chodzi o wojsko, uczono tego systemu kombatu, czyli walki wręcz dla służb mundurowych. Natomiast w szkole był to system edukacyjny, który kształtował nie tylko ten fizyczny aspekt człowieka, ale również i umysłowy. Viet Vo Dao z chwilą, kiedy stało się taką dyscypliną międzynarodową, a na dzień dzisiejszy jest około 30 federacji krajowych, wprowadzono stopnie szkoleniowe, na wzór powiedzmy sobie japońskich sztuk walki. I to są stopnie kap i dang. Biały pas podzielony jest na 4 etapy. Pierwszy kap, drugi, trzeci, czwarty. Następnie jest pas niebieski, który zdaje się po 3-4 latach treningu. Oznacza to młodszego asystenta. Dalej pas czarny bez obszycia, co oznacza instruktora, młodszego instruktora. Natomiast już stopnie instruktorskie to są obszyte czerwoną taką wypustką dokoła. I Viet Vo Dao dopiero stopień mistrzowski jest na poziomie czwartego danga, czyli czerwony pas, no i dalej jest biało-czerwony, tu są starsi mistrzowie.
Viet Vo Dao nie jest tylko systemem walki, ma też duży zasób ćwiczeń zdrowotnych.
Taką integralną częścią Viet Vo Dao są techniki zdrowotne, które są oparte, są podobne do technik, które się wykonuje czy w jodze, czy w klasycznym tai chi. Nosi to nazwę Viet Tai Chi i od lat 90. jest wprowadzane do programu International Viet Vo Dao. I to jest bardzo dobry sposób na podniesienie zdrowia dla osób starszych. Ja zawsze uczę, że każda walka nie stoczona jest walką wygraną. Człowiek, który ćwiczy sztuki walki, to nie zależy, czy to jest judo, czy karate i tak dalej, na pewno jeżeli napastnik nie będzie profesjonalistą, da sobie radę. Z tym, że uczymy zarazem taktyki, że jak jest dwóch, trzech przeciwników, a nie daj Boże zbrojonych pałki, noży i tak dalej, najlepszą metodą jest po prostu ucieczka. I tego się wcale nie wstydzimy.
Już niedługo do Polski przyjadą wietnamscy mistrzowie tej sztuki walki. Na pewno zobaczycie ich w programie Męski Świat.